Nazywam się Justyna Mazur-Kudelska. Jestem podcasterką i redaktorką merytoryczną magazynu kryminalnego Newsweeka. Chcę Wam dziś przedstawić jedną z opisanych w magazynie historii. Mariusz Nowik. Tata Tasiemka, król Kercelaka. Haracze, wymuszenia, tortury, gwałty i zabójstwa. A wszystko za cichym przyzwoleniem policji i polityków. Łukasz Siemiątkowski był jednym z najgroźniejszych gangsterów przedwojennej Warszawy. A kiedy w końcu trafił za kraty, ułaskawił go prezydent Mościcki. Warszawska popołudniówka Dobry Wieczór z 6 lipca 1932 roku przyciągała wzrok sensacyjnym nagłówkiem. Tragiczny los terroryzowanego kupca zwariował z myszą za kołnierzem. Artykuł opisywał tortury, jakich dopuszczali się wobec żydowskiego handlarza gangsterzy, którzy zasiadali na ławie oskarżonych warszawskiego sądu. Wśród nich Pantaleon, Leon Karpiński, brutal o zaciętej twarzy i postrach warszawskich handlowców.
Zamęczyli mi męża, wysoki sądzie. Bili, katowali, zabrali mu wszystkie pieniądze. Przychodził do domu ciągle pokrwawiony i ledwo się ruszał.
Skarżyła się cytowana w artykule żona kupca Sara Bursztyn.
Cierpiał strasznie, płakał i rozpaczał. Zrobili z niego nędzarza i wpędzili całą rodzinę w biedę.
Opowiadała.
Zawsze go bili, a ostatnim razem wpuścili mu żywą mysz pod ubranie na plecy. On się wtedy okropnie przeląkł i jak przyszedł do domu, to już nie wiedział, co się z nim działo.
Dopytywana przyznała, że mąż oddał gangsterom kilka tysięcy złotych, że od tych tortur zwariował i leży w szpitalu. Ilustrowany tygodnik Tajny Detektyw pisał, że jedną z pierwszych ofiar Leona Karpińskiego i jego pomocnika Judy Steinworfa był handlarz Israel Pejczer, od którego w 1928 roku zażądali 1000 złotych haraczu. Miesięczna pensja cenionego rzemieślnika sięgała wówczas średnio 200 złotych. Pantaleon i Steinworf postraszyli Pejczera rewolwerami i zabrali mu tylko 800 złotych, ale byli też pamiętliwi. 3 lata później pobili go i odebrali pozostałe 200 złotych z odsetkami. Steinworf był sądzony w tym samym procesie co Pantaleon. Na ławie oskarżonych znaleźli się także Wacław Osmański, Czesław Janiak, Hersz Dusznicki, Haskiel Kantor, Aaron Perelman, Gabriel Lipszyc, Szymon Szmigiel, Stanisław Jakubczak, Adam Plackowski, Stanisław Cieśliński i Adam Bocheński. Ale żaden z sądzonych nie zwracał takiej uwagi jak popularny radny Łukasz Siemiątkowski, znany jako Tata Tasiemka.
To on rękami swoich żołnierzy trząsł najsłynniejszym przedwojennym bazarem Warszawy, Kercelakiem. To do niego trafiały wszystkie haracze ściągane z handlarzy i to on decydował, jaką karę miał ponieść kupiec, jeśli nie płacił. To jego gazety porównywały do chicagowskiego Ala Capona. Tasiemka nie dorastał mu do pięt, ale zła sława tylko podsycała jego legendę.
Jest to niski, tęgi mężczyzna z okrągłym brzuszkiem, lśniącą łysiną i nastroszonymi wąsami. Ubrany jest w popielatą, jasną marynarkę, ciemne spodnie i sztywny biały kołnierzyk na kolorowej koszuli. Ma wygląd typowego sklepikarza lub szynkarza. Początkowo siada przed publicznością, ale wkrótce woźny zaprasza go na ławę oskarżonych.
Tak wejście taty Tasiemki na salę sądową opisywał sprawozdawca Dobrego Wieczoru. Skąd pseudonim Tata Tasiemka? Siemiątkowski urodził się w 1876 roku w podwarszawskim Milanówku. Zawód zdobył w fabryce tekstyliów w Grodzisku Mazowieckim i dlatego nazywany był Tasiemką. Wstążarz, tak z błędem zapisał swój zawód. Był również działaczem Polskiej Partii Socjalistycznej i stamtąd wywodził wiele znajomości, które pomagały mu unikać policji. Mówił m.in. dziennikarzom, że zna jednego z przywódców PPS, Norberta Barlickiego, dowodzącego organizacją bojową PPS Tomasza Arciszewskiego czy Rajmunda Jaworowskiego, ważnego działacza frakcji rewolucyjnej Partii Socjalistów, ale też przewodniczącego Rady Miejskiej Warszawy i posła na Sejm.
Tak, panie, rozmaicie bywało. Z towarzyszami Barlickim, Arciszewskim, Jaworowskim i wieloma innymi się pracowało. Od 1904 roku należę do PPS. W roku 1906, gdy nastąpił rozłam, przeszedłem do frakcji i od tej pory do tego odłamu należę.
Opowiadał korespondentowi tajnego detektywa, dzieląc się szczegółami zamachów przeprowadzonych na donosiciela, który miał służyć wywiadowi niemieckiemu. Za to właśnie Siemiątkowski został aresztowany wraz z kolegami z partii w 1918 roku. Za to usłyszeli wyrok przed sądem wojskowym.
Poszliśmy na sąd polowy, skazano mnie na karę śmierci, wyrok zatwierdzili i wywieźli mnie do Modlina.
Relacjonował Siemiątkowski.
Na stacji w Modlinie patrzę, jest oficer legionowy. Obywatelu, mówię, idę na rozstrzał, coś zróbcie, żeby się wydostać. A w Modlinie rozstrzeliwali tylko w czwartki i soboty. Jest środa, jutro mam zginąć, a tymczasem w czwartek zaczęło się rozbrajanie Niemców. Miast pod kasztan, poszedłem na wolność. Tak, panie, to bywało. Robiło się wiele, a człowiek nie pamięta, ile szpiclów carskich i niemieckich sprzątnął.
Dodawał.
Tatą został, kiedy wraz ze swoimi opryszkami zajął się terroryzowaniem handlarzy z Kercelaka. Nie wiadomo, w jaki sposób przejął kontrolę nad bazarem. Wiadomo, że przez długi czas działał w cieniu, a przydomek nadali mu sami kupcy z szacunku podszytego strachem. To jeszcze nie wszystko, co chciałabym wam opowiedzieć. Całego odcinka posłuchacie w aplikacji OnetAudio.